dwudziestego szóstego października w Urzędzie Miejskim w Bielsku-Białej uroczyście wręczono stypendia ufundowane przez Bielską Spółkę Wodociągowo-Kanalizacyjną Aqua. Wsparcie finansowe otrzymało czterdzieści młodych osób z rodzin uczestniczących w miejskim programie Rodzina Plus.
Jak ten program był potrzebny, to może najlepiej liczby świadczą. W tej chwili już ponad tysiąc dwieście rodzin bierze udział w tym naszym y, y, systemie Rodziny Plus. Ponad sześć tysięcy sto osób jest objętych tym programem. Ale bardzo również ważne jest to, że oprócz tych spraw zasadniczych, które rozpoczęliśmy, kiedy rozpoczynaliśmy ten nasz program, w tej chwili już ponad czterdzieści firm się zgłosiło, które również w mniejszym lub większym stopniu starają się również wziąć udział w tym programie.
Stypendia zostały uroczyście przekazane przez prezydenta Jacka Krywulta, wiceprezesa zarządu spółki Zbigniewa Szymańskiego oraz naczelnika Wydziału Polityki Społecznej Urzędu Miejskiego Dariusza Mrzygłoda. W dwa tysiące dwunastym roku o stypendia mogli ubiegać się uczniowie szkół podstawowych od klasy piątej, gimnazjów, szkół ponadgimnazjalnych oraz studenci. Podstawowym kryterium decydującym o stypendium była średnia za rok szkolny dwa tysiące jedenasty dwa tysiące dwunasty. Stypendia przyznane zostały na dwanaście miesięcy.
Przez najbliższy rok macie z naszej strony wsparcie w formie stypendiów. Za rok kolejna edycja, kolejna tura programu stypendialnego. No i ja po prostu liczę na was, że też się tam znajdziecie.